Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W pewnym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce objawić. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, zanim Ty objawiłeś swoją miłość do Ojca, zanim wysławiałeś, to wcześniej Ojciec objawił swoją miłość do Ciebie. I to na samym początku Twojej działalności, po chrzcie w Jordanie. To wówczas Bóg Ojciec powiedział o Tobie: to jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie.
I tutaj mamy klucz do zrozumienia tego słowa. Objawiłeś je prostaczkom. Wobec takich ludzi Twój Ojciec objawił swoją miłość. To byli ci, którzy przyszli nad Jordan do Jana Chrzciciela. I wiemy, że wyznawali swoje grzechy w czasie tego chrztu w Jordanie, czyli pokutowali. I tych masz na myśli, Panie Jezu. Objawiłeś prostaczkom. Tak. I tacy ludzie są w stanie przyjąć Twoje słowa. Tacy przychodzili do Ciebie w przeciwieństwie do tak zwanych mądrych i roztropnych. Bo oczywiście być mądrym to coś wielkiego. To nie jest potępienie mądrości, ale mądrości w takim rozumieniu, jak to się wydawało tym, którzy Ciebie nie przyjęli, którym się wydawało, że są takimi mądrymi, roztropnymi, co więcej, mądrzejszymi od Ciebie. I Ciebie przepytywali, nie po to, żeby się dowiedzieć czegoś nowego, ale żeby Cię poniżyć, a ostatecznie zabić. Tak. Ci, którzy powinni byli Cię pierwsi poznać, świetnie znali Pisma, śpiewali psalmy, tak, to ci Cię nie poznali, a poznali Cię ludzie prości, którzy przychodzili do Ciebie którzy byli świadkami cudów, ale faryzeusze, uczeni w piśmie też widzieli Twoje cuda, słyszeli, ale nie odkryli w Tobie Mesjasza. Ludzie prości. Znamienne, co powiedziałeś, wysławiam Cię, Ojcze, a potem dopiero dodałeś, Panie nieba i ziemi. A więc słowo Ojciec wysunąłeś na początek. I Ty chcesz, żebyśmy Ciebie naśladowali w tym, żebyśmy poznali najpierw Ojca, Boga Ojca, a dopiero Pana nieba i ziemi. To jest tak jak dziecko małe najpierw poznaje Ojca, oczywiście też matkę, a dopiero potem poznaje Ojca jako kogoś, który jest Panem. A poznać Ojca to znaczy poznać miłość, miłość, miłość do mnie. Bo Pan nieba i ziemi to nie jest jeszcze miłość do mnie bezpośrednia. Natomiast kiedy powiem Ojciec, to jest odkrycie relacji Boga Ojca do nas. I tak, Panie Jezu, Ty nas nauczyłeś modlić się Ojcze nasz. Tak, żebyśmy najpierw na tej relacji się skupili. Na relacji ojcowskiej, a nie władczej, która też jest ważna. I żebyśmy też chcieli potem naśladować, bo jeśli nie poznamy tej miłości, to nie będziemy mieli pojęcia o prawdziwej miłości. Tak. Dziecko, które nie pozna miłości swojego rodzica, ojca, matki, to nie zna miłości. Chciałby się powiedzieć, nie wie, co to jest miłość.
A jeśli używa tego słowa miłość, to niestety często w sensie wypaczonym. I ta miłość, Panie Jezu, Ojca wyraziła się w tym, że posłał Ciebie do nas. Dlaczego? Bo kocha Ciebie i nas. Posłał swojego Syna. Czy mógł więcej? Czy można było bardziej okazać miłość, aniżeli posłanie Ciebie do nas? Tak, Panie Jezu, a to wszystko po to, żebyśmy Ojca Twojego pokochali też jako naszego Ojca. Nie tylko Twojego Ojca, ale i naszego Ojca. I Ty właśnie tego nas nauczyłeś. Tego Ty nauczyłeś. I tylko Ty mogłeś nas tego nauczyć. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Panie Jezu, i Ty nam dzisiaj też osłoniłeś jeszcze bardziej swojego Ojca, tajemnicę Ojca, bo Ty zechciałeś nam objawić. I za to Ci dziękujemy. Za to objawienie miłości Ojca, Twojego Ojca do naszego życia. I jeszcze, Panie Jezu, trzeba byśmy wspomnieli o Duchu Świętym. Bo to, że rozumiemy to, co Ty nam powiedziałeś, to jest też wkład w tę naszą relację pomiędzy Tobą a nami Ducha Świętego.
I mamy tę świadomość, że Duch Święty jest tutaj, którego Ty posyłasz do nas i Ojciec, i Duch Święty. I za to Ci dziękujemy. I prosimy Cię, tak jak nam przekazałeś teraz tę tajemnicę Ojca i Syna, to naucz nas przekazywać te tajemnice naszym dzieciom, naszym bliskim i całemu światu. Tam, dokąd nas posyłasz i jeszcze poślesz. I to jest, i to jest Duch Święty, którego nam posyłasz Ty ze swoim Ojcem. Wychwalamy Ciebie, Twojego Ojca i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi.
I Duchowi Świętemu, jaka była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.